Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Hejterom mówię stop. Od dłuższego czasu na jednym z portali internetowych komentuje osoba kryjąca się pod nickiem Kasieńka31. Na początku z uśmiechem czytałam jej komentarze pod swoim adresem, ale zaniepokoiłam się, kiedy osoba ta napisała, cytuję, mam obsesję i nie mam zamiaru tego ukrywać. To oczywiście nadal mogłabym potraktować jako żarcik, ale kiedy poczytałam inne komentarze i to pod artykułami zupełnie niezwiązanymi z moją osobą, tam gdzie moje nazwisko się nie pojawiało, nawet nie pojawiało się Prawo i Sprawiedliwość, które ja reprezentuję, czytamy na przykład takie komentarze. A gdzie ulubienica PiS, pani Basińska? Inny komentarz spod innego artykułu, gdzie jest pani Madzia B., sekretarz PiS, do wygrania sprzęt AGD. Nawet pod artykułem niezwiązanym z Inowrocławiem, bo dotyczącym chlewni w Kruszwicy, owa Kasieńka pisze, zaraz pani Basińska z PiS wyda oświadczenie, jak to się stało i dlaczego. Proszę Państwa, kiedy zagłębiłam się jeszcze bardziej w te komentarze, myślę, że do tej obsesji doszły, no muszę to powiedzieć, kompleksy. Ponieważ pojawiały się takie komentarze jak nie lubię pani sekretarz, żygam tęczą, jak o niej słyszę. Inny komentarz, jestem Kasia i mam ładne oczy, ładniejsze niż pani Basińska. Inny komentarz, chyba pani Basińska za długo na słońcu przebywała. Jeszcze inny, normalnie mam alergię na baby. Tych komentarzy jest więcej, to są takie przykładowe. Szanowni Państwo, obsesja połączona z kompleksami to mieszanka bardzo niebezpieczna, dlatego nie mogłam przejść obojętnie wobec tych wpisów i zgłosiłam sprawę na policję. Szczerze powiem, wiem od kilku dni, kto kryje się pod nickiem Kasieńka31 i do dzisiaj nie mogę wyjść ze zdumienia. Mogę powiedzieć, że komputer zarejestrowany jest w mieście Janikowo. A nazwisko, na które zarejestrowany jest komputer, to nazwisko Chrząszcz. Szanowni Państwo, pod tym adresem zameldowanych jest 5 osób o tym samym nazwisku, więc ktoś z Państwa Chrząszcz albo ktoś, kto przebywa może czasowo w domu Państwa Chrząszcz, jest autorem tych komentarzy. Kiedy dowiedziałam się, kto jest ową Kasieńką, czyli ktoś zamieszkały w Janikowie o nazwisku Chrząszcz, przyjrzałam się jeszcze bliżej tym komentarzom. I komentarze są na przeróżne tematy, niekiedy zadziwiające. Jeden z komentarzy pani Kasieńka poucza nawet dziennikarzy, jak trzeba pisać artykuły, że najpierw trzeba sprawdzić fakty, potem dopiero pisać.
Interesujące są opinie na temat posłów Prawa i Sprawiedliwości i mojego, ponieważ jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, szefa okręgu, pana Tomasza Latosa, że przyjeżdżają, jakieś mierne konferencje robią, tak, co to ma być. W innym komentarzu owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze, że poseł Latos ośmiesza Inowrocław, tak. Nie wie nawet, kim jest poseł Król, chociaż poseł Król bywał na sesjach Rady Miejskiej. No i wypadałoby posłów ziemi tutaj okręgu naszego bydgoskiego znać. Również padają komentarze odnośnie radnych opozycji, radnych Rady Miejskiej. Myślę, że skierowane jest do radnego Marcina Wrońskiego i powinien się tym zainteresować. Komentarz brzmi: podobno mają zrobić odstrzał wron, bo za dużo, tam się domyślamy, co to jest za wyraz, na chodniki, tak? Nie wiadomo, co to znaczy. Bardzo mnie zainteresował też komentarz owej Kasieńki o nazwisku Chrząszcz, że zakończyła się rekrutacja do Stachowiaka. Jakaś, tutaj pozwoliłam sobie wymazać nazwisko, żeby nie ruszać tej pani, która ten konkurs rzekomo wygrała. Co to za jedna? Czy nie lepiej było zapytać się pracodawcy, kto to jest, czy forum internetowe, tak, jest odpowiednim miejscem na zadawania pytań, kto jest zatrudniony u wiceprezydenta. W innych komentarzach, proszę Państwa, które nie dotyczą mojej osoby ani Prawa i Sprawiedliwości, tylko padają zarzuty pod adresem innej mieszkanki Inowrocławia i owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze, że ta pani nie ma honoru i moralności. Ja bym miała taką radę do tej Kasieńki 31, żeby nie używała słów, jeśli nie zna znaczenia. Ale ja zrobiłam jej taki prezent, żeby przeczytała sobie, co to jest honor i moralność. Kupiłam słownik języka polskiego. Tutaj jest wytłumaczenie tych dwóch słów. Pozwoliłam sobie nawet zaznaczyć, żeby wiedziała, co to jest honor i moralność. W innym komentarzu pod adresem też innej inowrocławianki owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze, że wstydu co niektórzy nie mają. Więc ja się pytam, czy pani Kasieńka 31 też wie, co to znaczy wstyd. Szanowni Państwo, zrobiłam jeszcze drugi prezent owej Kasience o nazwisku Chrząszcz. Tytuł książki Dzieci 44. Dlaczego taki tytuł, dlaczego taka książka? Wiedzą Państwo, że nie tylko jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, ale również prezesem Inowrocławskiego Klubu Dyskusyjnego, Stowarzyszenia Historycznego, któremu bliskie są wydarzenia historyczne. Naszym konikiem, naszą pasją są żołnierze wyklęci, powstańcy warszawscy. Nie ukrywam, Państwo też byli na tej konferencji, kiedy krytykowaliśmy, że 1 sierpnia zorganizowano w Inowrocławiu Color Fest, takie zestawienie Powstania Warszawskiego, ta godzina W, kiedy cała Polska zatrzymuje się w zadumie, a u nas na Rąbinie grała muzyka. A i kiedy tej owej Kasience, znaczy w dyskusji na InoOnline, kiedy jeden z internautów Pisze, czy to jest dobra data. Tutaj nikt absolutnie nie krytykuje tej inicjatywy młodzieżowej, tylko czy to była dobra data. Owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze: kto z młodzieży chodzi na uroczystości patriotyczne, może matki z dziećmi. Więc nie wiem, jaki jest tego wniosek. Czy zaprzestajmy organizować manifestacji patriotycznej, zaniechajmy jakiejś tradycji historycznej, pamięci historycznej, nie wiem. I rodzi się też pytanie, czy była to jakaś forma konkurencji, tak? Czy konkurowano, na którą imprezę przyjdzie więcej osób? Czy pod pomnik, aby pamiętać o powstańcach, czy na Kolor Fest? Proszę Państwa, jeszcze jest jeden komentarz i tym komentarzem chciałabym podsumować tą konferencję, ponieważ owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze, że mam niespełnione ambicje zawodowe. Proszę Państwa, znamy się tutaj z działalności, że tak powiem, partyjnej i zawsze Państwo mnie widzą jako członka Prawa i Sprawiedliwości, ale też nie jest tajemnicą, że wykonuję zawód nauczyciela, tak? Jestem nauczycielem historii. Czy to znaczy, że jeśli ktoś pełni funkcję nauczyciela, pracuje jako nauczyciel, to jest niespełniony? Czy ci nauczyciele, którzy pracują też w jednostkach podległych Urzędowi Miasta, bo w szkołach gimnazjalnych, w szkołach podstawowych, to są osoby niespełnione? Nie wiem, zdaniem widocznie owej Kasieńki tak jest. I w tymże samym komentarzu owa Kasieńka o nazwisku Chrząszcz pisze, że pani Basińska, czas już chyba ze sceny zejść. Więc chciałam powiedzieć Kasience 31 o nazwisku Chrząszcz, że ja się nigdzie nie wybieram. I pisze dalej, ośmieszasz się kobieto, kto się ośmieszył w tej całej sytuacji, to zostawiam bez komentarza. Chciałam też, proszę Państwa, napomknąć, że nazwa tej konferencji Hejterom mówię stop początkuje jakby całą akcję, tak? Mam nadzieję, że do tej akcji przyłączą się inne osoby, pod adresem których też padały złośliwe komentarze bądź niesprawiedliwe komentarze, ale o tej akcji, jak ona będzie wyglądała, jak ona będzie przebiegała, to poinformuję Państwa wkrótce. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy są jakieś pytania do mnie.
Czy ma Pani jakieś potwierdzenie, że chodzi tu o Panią Agnieszkę Chrząszcz, czy tylko po prostu...
Mam dowód z policji, tak? Policja przeprowadziła dochodzenie, sprawa jest w sądzie, jest adres Janikowski, tam są rejestracja jest no najprawdopodobniej na ojca Agnieszki Chrząszcz, ale pod tym adresem zameldowanych jest 5 osób, wszystkie osoby o tym samym nazwisku, o nazwisku Chrząszcz.
Mhm. Mhm.
Ale czy to chodzi konkretnie o Agnieszkę Chrząszcz, tego pani jeszcze nie wie?
Ktoś, to wyjdzie w trakcie dochodzenia. Sprawą zajmuje się mój prawnik. Będę Państwa informować, jak sprawa przebiega. Gdybym chciała zacytować, bo zawsze w telewizji prokurator się tak wypowiada, że sprawa jest rozwojowa.